No heja, heja, witam, witam. No tak wygląda na drugi dzień po tej przycince akwarium. Już rośliny troszeczkę poustawiały się po swojemu. Woda się wyklarowała i jakoś to w sumie już zaczyna nawet, nawet wyglądać. No ale co, dzisiaj dzień podmianki. Sama podmianka samej wody, trochę przeczyszczę, chociaż może nie za bardzo jest po co, ale szyby, bo tam gdzieniegdzie punktowe jakieś tam gloniki na szybie przedniej się pojawiły, takie po trzy milimetry, po dwa milimetry. Nie jest tego wiele, ciężko to dostrzec, ale trzeba sobie z tym jakoś przy okazji poradzić. Także dzisiaj nic ciekawego, trzeba po prostu opróżnić. O, muszę to odkręcić, się zablokował statyw. Opróżnić te baniaki z wody. Wcześniej zrobić w akwarium na nie miejsce i powinno być ok. Potem sobie zrobię pomiary po podmianie, żeby zobaczyć, co tutaj się dzieje z poszczególnymi ilościami nawozów, co do czego pouzupełniać. I w zasadzie tyle z życia akwarium, a raczej może akwarysty, który tam trochę koło tego akwarium sobie po swojemu tam zawsze chodzi.
No to wodę mamy już podmienioną, a nawet aż za dużo, bo prawie mi się przelało. Sporo na, nad logo. No ale są takie momenty w akwarystyce, kiedy człowiek ma wszystkiego już dość i chciałby młotkiem piznąć w to akwarium. Się dorobiłem, proszę. Dzisiaj pięknych rys. No i zbiornik będzie musiał iść do likwidacji, bo ja przecież nie zdzierżę patrzeć na to. O, tu też. Teraz dopiero jeszcze jedną dojrzałem. Tu te dwie właśnie sobie zrobiłem, a tą teraz dojrzałem. Przecież to jak wrzód na dupie. Nie da się przez to patrzeć. Ja pierdzielę, no. Aż się odechciewa wszystkiego. A wziąłem sobie te pierdzielone czyścikiem, chciałem dzisiaj poczyścić. Nie używałem tego dawno, dawno. Przecież zawsze to używałem, płukałem. Było ok, a teraz wziąłem, nie wiem, czy to, że wyschło, czy coś i mi porysowało, ale to od zewnątrz, co ciekawe. Czyli tą częścią porysowałem. Piachu nie miało prawa na tym być. Chyba że to kurz jakiś się na, nazbierał w domu. Od nieużywania tego. No i tak się ładnie załatwiłem. Nie wiem, czy to się da spolerować, czy nie. Ach, aż się odechciewa. No nic. To na dziś tyle i nie wiem już na, na kiedy, bo nie będę przecież nagrywał filmów z taką rysą. Żeby ona jakaś była delikatna, nie rzucająca się w oczy, to jeszcze. Niech to szlak. Pozdrawiam. Oby nikomu nic takiego się nie przytrafiło. Bądźcie ostrożni. Oglądajcie dziesięć razy czyściki, zanim ich użyjecie. I nie tylko te magnetyczne, jakiekolwiek. Hej.